A dzisiaj się bawimy w jesieniary i przyszłyśmy na grzyby do lasu i ja już znalazłam mini prawdziwka. Co prawda miniaturka, ale jest nadzieja, a dopiero wyszłyśmy z auta. Więc idziemy zbierać grzyby. A kogo my tu mamy? Dzień dobry! I mamy kolejnego pana grzybka. Trochę podjedzony, ale Agata mówi, że przyjmie. Taka oto ciekawostka. Nowy krem. Jeszcze go w ogóle nie otworzyłam. I leżał przez większość czasu. I tutaj normalnie widać, jakby <laughs> był w połowie pusty. I zazwyczaj kremy stoją tak, a on przez większość czasu leżał tak, więc zdążył spłynąć na dół. I okazuje się, że w tych tubkach to jest z połowa tej tubki, a reszta jest i tak na starcie pusta. No zobaczcie, to jest jeszcze nieotwarty podkład. To jest hit. Nie wierzę. A dzisiaj przyszło do nas jedzonko z psiego bufetu. My <clears throat> już z tego psiego bufetu korzystamy bardzo długo. Bo można powiedzieć, że ładnych kilka lat, bo jeszcze zanim się tu przeprowadziliśmy, to ona już jadła ten psi bufet i jest to naprawdę mega wygodna opcja dla takich ludzi, co nie pamiętają na przykład o tym, żeby zawsze kupić karmę, ale też u nas były straszne problemy żołądkowe i przez to właśnie zdecydowaliśmy się na zmianę karmy. Tutaj macie różne smaki i odkąd ona je tą karmę, to naprawdę problemy żołądkowe wszystkie zniknęły wręcz. I przychodzi to w takim kartonie. Tutaj są jeszcze smaczki dodatkowe, można sobie zamówić. My akurat i takie wybieramy w folii termicznej.
I to jest wszystko zamrożone. Ja to przechowuję w zamrażarce i sobie po prostu wyciągam po dwie paczki. Taka jedna paczka jest dla niej na 2 dni. To jest 400 gram i ona je po 100 gram na porcję, czyli 200 gram dziennie, tak? Zawsze się zastanawiam, czy to jest jakoś perfumowane, że psiaki są zaciekawione bardzo tym zapachem. I przez to ona ma też swoją, słuchajcie, szufladę w zamrażarce. No i tutaj, tak jak mówiłam, trochę z ryżem. Ale piesku zadowolony, już się nie może doczekać. Wcina, aż jej się ucho trzęsie, bo jej się zawsze trzęsie uszko. Nie to, to drugie się trzęsie. To nie jest płatna współpraca, bo nikt mi za to nie zapłaci, że ja powiem dobre słowa o tej karmie. Choć mogliby, nie obraziłabym się, bo z całego serca naprawdę polecam. Jest to moim zdaniem jedna z lepszych karm, które my próbowaliśmy, a próbowaliśmy ich wielu. Zaczynając od suchej karmy, co jest shitem totalnym i najlepiej tego nikomu nie dawać, a zwłaszcza psom. Ale nie byliśmy jeszcze na początku tak świadomi, później próbowaliśmy już inne karmy, no i tak stanęło na tym psim bufecie i naprawdę jakby polecam turbo. Ja teraz biorę się za śniadanie, muszę się ogarnąć i zbierać się do pracy jak dzień, jak co dzień. W ogóle ja sobie zawsze mrożę bułeczki, bo jak kupuję, to one są świeże, a ja nie lubię takich wczorajszych bułek, więc je zawsze mrożę. W mikrofalówce rozmrażam i mam pyszne, świeże bułeczki. Na śniadanko sobie wymyśliłam, że te bułeczki spiekę sobie w czym? W opiekaczu na funkcji grill. I czasami sobie właśnie robię ala takie tosty. Do naszych bułeczek pójdą tylko ser i salami. I do tego jakiś sosik do środka, a warzywka sobie zjemy osobno. Ja mam taki sos gotowy jalapeno, tak, ma dużo kalorii, ale jak się da go nie za dużo, to myślę, że czasami można. Pomimo tego, że się nazywa jalapeno, to on wcale nie jest jakiś super ostry. Wręcz bym powiedziała, że wcale nie jest. I to zapiekam. Tak naprawdę żadna filozofia. Do śniadanka oczywiście sobie zrobię jajko sadzone, bo jakoś nie mam ochoty na jajecznicę. Pokroję warzywka i takie proste śniadanie dzisiaj. Bez wymyślania i wydziwiania. I tak wygląda moje śniadanie. Oczywiście ja do śniadania zawsze piję, powiedziałabym herbatkę, ale kubeł herbaty. Uwielbiam herbatę, jak i kawę, ale do śniadania zawsze musi być herbata. Pochwalcie się w komentarzach, co wy lubicie jeść na śniadanie.
Zdaje się, że to już jest dzisiaj ostatni, <laughs> już naprawdę ostatni dzień ciepłych dni, więc wykorzystałam i jadę na rowerze. Wracam właśnie z pracy. Robię sobie taką pętelkę na 10 km. Zobaczcie, jakie widoki tutaj. I sobie jadę do domku. Jak tak jadę i do pracy, i teraz z pracy, to mam wrażenie, że cały czas zapitalam pod górkę. Co prawda jadę teraz inną trasą, ale kurczę no, cały czas pod górkę. Niby niedużą, ale jednak czuć w nogach. Uwaga, po miesiącach poszukiwań udało mi się pistacja. Oczywiście, że bierzemy spróbować. Sezon pomidorowy dobiegł końca, więc ja już będę wyciągać swoje pomidory i te krzaczki raczej zutylizuję. A tutaj przygotowałam już sobie wrzosy, żeby je wsadzić do tych doniczek po pomidorach i będę miała tak ładniej jesiennie na balkonie. No i niestety muszę to wszystko robić w łazience, no bo pogoda jest do niczego, a chciałabym to już dzisiaj wsadzić, więc zabieram się do roboty. W ogóle te pomidory coś zwariowały, bo widzę, że niektóre krzaczki wypuściły nowe pędy, więc nie wiem, o co im chodzi. Najtrudniej będzie mi się chyba rozprawić z tym dużym pomidorem, bo to są dość spore krzaki, więc ciekawa jestem, czy... No właśnie. One tak łatwo nie wyjdą stąd, dobra. Które jeszcze? A, tutaj bazylia. Trochę jej się zwiędło. Teraz mam taki zapach pomidorów z bazylią w tym worku. Tak sobie pomyślałam, że ja nie będę wrzucać całej tej ziemi po pomidorach, tylko do tego wsadzę te wrzosy moje. Myślę, że nic się nie stanie, co najwyżej wyrosną pomidory w tej doniczce, a po prostu dosypię sobie nowej ziemi na wierzch. I do tej doniczki dużej mam zamiar wsadzić dwa wrzosy, jeden taki i jeden taki dwukolorowy on chyba będzie. One są dość duże i myślę, że będą ładnie wyglądać w tej doniczce, a do tych mniejszych doniczek wiszących wsadzę sobie dwa takie wrzosy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak mi będzie za mało na jesień, to sobie dokupię nowe wrzosy. <laughs> Myślę, że to wygląda spoko, naprawdę. Mi się podoba. Maciek!
Przyniesiesz mi nożyczki?
Ale fajnie pachnie. Tutaj jak...
Pomidorem z bazylią?
No.
No i pięknie. Idę zanieść na balkon i wyrzucam pozostałe krzaczki i będę miała już troszeczkę jesieni w domu. Już sezon na zimową herbatkę wlatuje. No, pokazywałam Wam w lumpie, że wzięłam ten sweterek i ja go w końcu kupiłam. Bo no taki zwykły, różowy, tutaj jest już słabe światło, więc nie widzicie dokładnie, jaki to jest kolor, przekłamany. Ale jak zobaczyłam skład, to stwierdziłam, że go biorę, bo taki będzie na zimę, jesień, spoko. Taki, ja się śmieję, że nauczycielski, ale do pracy będzie idealny. I jeszcze znalazłam, a i za niego dałam jakieś 18-20 zł, jakoś tak był na wagę. I znalazłam jeszcze spodnie czarne, zwykłe z Lee, w stanie bardzo dobrym, więc też uznałam, że sobie kupię, bo akurat szłam z zamiarem, w ogóle chciałam iść do galerii wczoraj i kupić sobie jakieś czarne spodnie, bo jedne co mam to no nie podobają mi się już, są za niski stan mają, ja nie lubię, jak jest taki niski stan, więc te idealnie i to było akurat wycenione za 65 zł, ale i tak uważam, że spoko cena jak za takie normalne, porządne spodnie. I w ogóle ja mam takie spostrzeżenie, jeżeli chodzi o te lumpeksy, że teraz to już tak niekoniecznie się opłaca tam chodzić, bo jak widziałam, jak są ciuchy jakieś takie lepsze albo z jakichś znanych marek, to one są od razu drogie. Tam, nie wiem, na przykład były sukienki z Guessa i te sukienki były za 150 zł. No to jakby wiecie, no to już chyba sobie wolę kupić nową sukienkę albo poszukać jakiejś fajnej promocji, niż kupić używaną sukienkę z lumpa, bo jest znanej marki za takie pieniądze. No Ja tak kojarzę, że chodzicie do lumpów po to, żeby kupić coś fajnie w fajnych pieniądzach, a nie, że jak już jest coś lepszej marki, to trzeba walnąć taką cenę jak za nową rzecz, więc to mi się nie podoba. I jeszcze ostatnie moje takie spostrzeżenia to jak jest na przykład jakieś fajne sukienki, czasami patrzę, to Shein. Albo jakieś swetry, bluzki Shein, albo Pepco i tego typu marki, więc no naprawdę trzeba mieć cierpliwość chodząc do lumpa. Chociaż nie mówię, ja czasami lubię sobie pójść, poszukać czegoś fajnego, ale nie podoba mi się właśnie z kolei to, że te ceny są tak sztucznie podwyższane, bo jest to znana marka albo jakaś lepsza marka. Ja rozumiem, że te ciuchy są teoretycznie lepsze jakościowo, no ale jednak są z drugiej ręki, tak? I są używane, więc jest to czasami takie trochę, no moim zdaniem niefajne praktyki. No, ale możecie mi napisać też, jakie wy macie zdanie na ten temat, bo może uważacie, że to jest okej, że te znane marki są tak podwyższane cenowo, no ale z drugiej strony po to się chodzi właśnie na lumpę, żeby znaleźć perełki w niskich cenach, tak? <laughs> Więc no, mam z tym taki mały problem. Ale dajcie mi znać, czy wy też tak macie, czy tylko ja się czepiam.
No, a jak mówiłam, że to ostatnie ciepłe dni, to się chyba nie pomyliłam, nie? Już dzisiaj od rana taka pogoda, że pada tylko cały dzień.
No i co, przyszła jesień. Piesko już się tutaj chowa w kocyki. Przykryjemy. No, deszcz taki okropny pada, że cała mokra. Wytarłyśmy się, ale widać, piesek potrzebuje ciepełka. No, słodzinko.